Litania do Jana Pawła drugiego. Drachmo, odnaleziona w strumieniu pokoleń, portyku wiary, ustrojony girlandami łaski, tęskniący przybyszu z dalekiego kraju, koralu z różańca fatimskiej Pani, księgo otwartych ścieżek Ewangelii, zielona latoroślo, zaszczepiona na winnym krzewie, czysty potoku wypływający ze źródeł wieczności, ryngrafie obronny w dłoniach Madonny, płonąca watro na zboczu historii, góralu sięgający szczytów człowieczeństwa, modrzewiowa kapliczko w dłoniach frasobliwego, wspaniała ozdobo na ołtarzu ojczyzny, pokorny pastorale w ramionach krzyża, lutnisto słowa, co ciałem się stało, szumiący łanie na niwie pańskiej, kantyku opiewający dzieło stworzenia, psalmie rozśpiewany pod kopułą tęczy, ogrodzie filozofii w porze kwitnienia, kładko do nieba na przełomie wieków, smukły akwedukcie nad urwiskiem serc, światło niezmącone w lichtarzu dziejów, pochodnio gorejąca na okręgu świata, niezmordowany pielgrzymie z węzełkiem prostoty, paschale ufności w skwarze południa, gałązko oliwna z orędziem pokoju, kielichu przelanej krwi za Chrystusa, potężny dzwonie bijący na trwogę, kolumno spiżowa pośród nawałnicy zła, pochylony cedrze pod ciężarem cierpienia, kłosie złocisty w dożynkowym wieńcu, dojrzała pszenico w spichlerzu boskiego siewcy, dorodny plonie utrzęsionej miary miłości, zasiewie nieśmiertelności w jałowej glebie świata. Prowadź nas, prowadź szczęśliwie do celu pielgrzymki i przytul czasem w otwarte ramiona łaski niebieskiej.